Dzień dobry Państwu, nazywam się Marian Kubalica, kandyduję w wyborach samorządowych do Rady Miejskiej w Michałowie z listy wyborczej Komitetu Wyborczego Zjednoczona Gmina Michałowa z okręgu numer jeden. Chciałbym w ten sobotni poranek poświęcić trochę czasu kwestii poczucia bezpieczeństwa mieszkańców Michałowa. W Michałowie nie mamy pełnego komisariatu policji, mamy tylko posterunek. Posterunek policji podlegający komisariatowi w Zabłudowie. To o tyle dziwne, że Michałowo jest miejscowością większą od Zabłudowa. Mieszkańcy Michałowa, aby załatwić szereg spraw, muszą udawać się do pobliskiego Zabłudowa, niepotrzebnie tracąc czas. Postuluję, aby podjąć działania zmierzające do tego, aby przekształcić posterunek policji w Michałowie w komisariat pełnowymiarowy. No, różnica jest duża, albowiem komisariat policji musi funkcjonować dwadzieścia cztery godziny na dobę w odróżnieniu od posterunku. To ważne dla poczucia bezpieczeństwa mieszkańców, że mogliby oczekiwać policyjnej pomocy przez całą dobę na miejscu, a nie wzywając policjantów z odległego kilkadziesiąt kilometrów Zabłudowa. Dziwię się, że przez tyle lat nie zrobiono tego oczywistego ruchu. Jeśli mieszkaniec jest najważniejszy, to jego poczucie bezpieczeństwa powinno być ważne. No jak się okazuje, nie było do tej pory na tyle ważne, aby podjąć działania zmierzające do zmiany tego stanu rzeczy, który mamy na, na terenie Michałowa. To mam świadomość tego, że tego typu decyzja, wdrożenie jej w życie wiązałaby się z kosztami. Gmina zapewne musiałaby ponieść część kosztów wynagrodzenia funkcjonowania komisariatu, ale byłyby to koszty dobrze zainwestowane, byłyby to koszty zainwestowane w ludzi, bo inwestować należy przede wszystkim w ludzi, a nie tylko w infrastrukturę techniczną. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję.